Siemano, siemano, ja jestem Macios. Dzisiaj zapraszam was na nowy odcinek na kanale. Mm, Dzisiaj pokażę wam, jak wbiłem na moim, mm, nie wiem, no, nie wiem, które to jest konto z kolei, ale słabszym. Y, Max na właśnie dwudziesty piąty rank. Jak widzicie, tutaj mam właśnie to tego zadymiarza. I niedawno dropnąłem star, dwa star powery do niej. Tutaj, jak widzicie, to jest konto te, y, moje i mojego brata, ale ja częściej na nim, na nim gram, bo mam po prostu lepszy dostęp. No i y, jak widzicie, gramy tutaj tylko czterema zadymiarzami. Y, innych no nawet nie ruszamy tutaj. No bo na razie nie, nie, y, no też nie planujemy, no i nie jest tam no to potrzebny. Tutaj klub, tak na X D. Zapraszam bardzo serdecznie. Tutaj dwieście trzy gemy, także zbieramy tutaj te rzeczy. Dobra, no i teraz wam pokażę. Może, o, jeszcze dzisiaj mogę powiedzieć, Gina dropnąłem na moim drugim koncie, ale już nie gram. O, patrzcie tutaj. No i gadżet to. No dobra, teraz będzie taki krótszy filmik. Pokażę wam, jeżeli będzie można oczywiście, powtórkę, yy, po której wbiłem właśnie dwudziesty piąty rank. Dobra, oglądamy.
No jak widzicie, taka y, gierka y, fajna. W ogóle tutaj trzeba mówić też o bardzo dużym szczęściu, ale również skupieniu, no bo tutaj no naprawdę łatwo nie jest, tak powiem. Y, a tutaj naprawdę mieliśmy no bardzo dużo szczęścia, ale też na pewno y, akurat ta gierka nam sprzyjała. Byłem z Brokiem, który był z drugim chyba starterem. Na razie jak dotychczas na dwudzieste piąte rangi mam tylko trzy postacie chyba. To jest, y, blisko jestem jednej. Zaraz wam pokażę, poczekajcie, bo przyciemnienie, bo mało pędzę. Tutaj mam Max Szelkę. I jak widzicie, pod i osiem bita, to mój ulubiony zadymiarz, to, więc trochę tam się ponabijało. Blisko jestem choćby na tym koncie. Chodzi tutaj o Leon. O, jak widzicie, jest ta czwarta ranga, ale tak to to tylko te trzy postacie. Tutaj klub. No i może jeszcze zagram sobie jedną gierkę Ginem. Przyloguję się. Dlaczego by nie? Tak na koniec odcinka. Trochę, trochę tych kont mam. Yy. Może niedługo wleci filmik z ocenienia kont klanowiczów, ale to jeszcze yy, zobaczę. Dobra, odbiorę tutaj. Zobaczymy. Odbiorę tutaj nagrody. O, jeszcze tutaj trochę mi gadżet do pokoju. To jest Kamerton czy Kamerton? Kamerton, dobra. Ale to na, nie na tym odcinku. Dobra, zagram, zagram z Ginem. No. Może zagram jedną gierkę y, solo. Niech będzie. Trójek, trójek już się dzisiaj trochę zagrałem. To muszę za chwilę już też kończyć ten odcinek. Dobra.
Tutaj pierwsza. Pierwszy bram. Właśnie tak tego się mogłem spodziewać. Kurczę, właśnie, bo zapomniałem, że tutaj zawsze tak ci gracze potrafią grać, ale chodzi o to, że po prostu, jakby to powiedzieć, tam w krzakach się kampią i czekają, aż ty skrzynkę rozwalisz i cię atakują. Dobra, no to drugie podejście. Mam nadzieję, że tym razem już was nie zawiodę. I zdobędę jak najwyższe miejsce. Dobra, Rico, łatwo z tobą. Hmm. Mam nadzieję, że również porobimy tak wielu innych zadymiarzy. A tutaj mamy Szelkę i Bula, to oni się strepią. O, ja tego Bula jeszcze wziąłem Power Cubesa. Kurde, no, nie, nie potrzebnie. Potrzebnie auto-aimowałem, powiem wam. No i dobra, tutaj skrzynka zaraz. One Harvest Elixir. No ta skrzynkę zaraz rozwalę, no nareszcie udało się. Dobra, teraz rozwalimy sobie te dwie skrzynki. W ogóle Gene mi się tak, jak patrzy się tak trochę z tej perspektywy, to wygląda jak taki ptak trochę. A wy jak myślicie, napiszcie w komentarzach, co o tym myślicie. No i dobra, mamy top dwa. Bo tutaj ten ból nie ogarnie, więc to szybko z nim. Emotkę jeszcze mam na końcu dam. No i dzięki wielkie za oglądanie, za to, że byliście na tym odcinku, pomogliście mi wygrać Ginem. No i dobra, myślę, że w weekend jeszcze coś wrzucę. Jak, jak film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę. Jak nie, to oczywiście nie. No i co? Dzięki. Cześć.